Walory turystyczne krajów europejskich. Dalej pozostajemy w klimacie Wielkiej Brytanii, dalej jesteśmy na terenie Wielkiej Brytanii i dalej chciałbym, abyśmy sobie omówili kolejne atrakcje turystyczne na terenie tego naprawdę dość zróżnicowanego i posiadającego wiele atrakcji turystycznych kraju. Przypomnę tylko, że na poprzedniej lekcji mówiliśmy o Londynie i jego walorach turystycznych, jego atrakcjach turystycznych. Dzisiaj w dalszym ciągu będziemy kontynuować naszą podróż po terenie Anglii. Szkocję, Walię czy Irlandię Północną zostawiamy sobie na kolejne lekcje. No i oczywiście po Londynie kolejne miejsce, do którego chciałbym Wam zabrać, to katedra w Canterbury. Katedra pod wezwaniem świętych Piotra, Pawła i Augustyna. Oczywiście gotycka katedra, która została wpisana na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Jest jedną z dwóch obok pałacu Lambeth formalnych siedzib arcybiskupa Canterbury, duchowej głowy Kościoła Anglii i całej wspólnoty anglikańskiej. Jej formalny tytuł to Katedralny i Metropolitarny Kościół Chrystusa w Canterbury. Tak wygląda wnętrze katedry, no nieco tutaj przybajeżone, ale warto zapamiętać katedrę w Canterbury, szczególnie, że tak jak wspomniałem, jest to formalna siedziba arcybiskupa Canterbury, duchowej głowy Kościoła Anglii i całej wspólnoty anglikańskiej. A tu już troszeczkę inna atrakcja, w zasadzie pierwsza, nazwijmy to naturalna atrakcja turystyczna, o której wspomnę na terenie Anglii, czyli tak zwane White Cliffs of Dover, czyli białe klify w Dover. Dover oczywiście skądinąd jest dość znane, bo jest to miejsce, gdzie odbywają się przeprawy promowe między stałym kontynentem, a między oczywiście wyspą, jaką jest Wielka Brytania. Natomiast White Cliffs of Dover to część wybrzeża angielskiego z widokiem na cieśninę Dover i oczywiście Francję. Jest to takie wybrzeże klifowe, gdzie miejscami klify osiągają wysokości powyżej 100 metrów, licząc od poziomu wody. Natomiast swój niezwykły wygląd zawdzięczają formacjom kredowym, gdzieniegdzie poprzecinanym smugami czarnego krzemienia. I to właśnie kredowym klifom z Dover Anglia zawdzięcza swoją poetycką nazwę Albion, co oznacza po prostu biały.
Royal Pavilion, czyli była rezydencja królewska w Brighton, obecnie przekształcona w muzeum. Budynek, co widać na załączonej fotografii, ma formę pałacu zaprojektowanego w stylu tak zwanym indosaraceńskim, stanowiącym próbę połączenia neogotyku z architekturą charakterystyczną dla państw Wielkich Mogołów. Styl indosaraceński był dość szeroko stosowany przez brytyjskich architektów pracujących w XIX-wiecznych Indiach, natomiast w Europie jest spotykany niezmiernie rzadko, a wspomniany Royal Pavilion jest uważany za jego najważniejszy i najbardziej okazały przykład na Starym Kontynencie. I zamek Corfe, a właściwie to, co z zamku zostało. Zamek, a w zasadzie pozostałości zamku, został wybudowany w XI wieku przez Wilhelma I Zdobywcę. Był jednym z pierwszych zamków w Anglii, który został wybudowany z kamienia. Zamek, czego no dzisiaj już nie widać, bo tak jak powiedziałem, pozostały z niego tylko ruiny. Przeszedł gruntowną przebudowę w wieku XII i w wieku XIII. No i oczywiście atrakcja turystyczna, która pobudza wyobraźnię i która dość powszechnie z Anglią jest skojarzona, czyli słynny Stonehenge. Stonehenge, czyli jedna z najsłynniejszych europejskich budowli, tak zwanych budowli megalitycznych, pochodząca z epok neolitu i brązu. Najprawdopodobniej Stonehenge związany był z kultem księżyca i słońca. Księżyc mógł symbolizować tutaj kobietę, natomiast słońce mężczyznę. Składa się z wałów ziemnych otaczających duży zespół stojących kamieni. Widoczne te kamienie macie tutaj na fotografii, a w 1986 roku cały zespół Stonehenge został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Natomiast w Anglii takich megalitycznych budowli jak Stonehenge jest więcej, takich kamiennych właściwie kręgów jest więcej. Kolejny z nich to kamienny krąg, czy krąg neolitycznych głazów w miejscowości Avebury.
Jest to, tak jak powiedziałem, kamienny krąg neolitycznych głazów, który otacza całą wieś, większy nawet i starszy niż wspomniany przeze mnie Stonehenge. Krąg Avebury obejmuje obszar ponad 11 hektarów. Okolony jest dodatkowo rowem biegnącym pomiędzy dwoma wałami ziemnymi. Obwód zewnętrznego wału ziemnego przekracza 1 km. Na krąg pierwotnie składało się około 100 głazów. No niestety do czasów współczesnych przetrwało jedynie 27. Wewnątrz znajdowały się dwa mniejsze kręgi, wewnątrz tego dużego kręgu, z których zachowały się tylko nieliczne głazy. No dzisiaj Avebury prezentuje się tak jak na załączonych fotografiach, natomiast Stonehenge i Avebury to nie jedyne kamienne kręgi, które mamy na terenie Anglii, bo kolejny znajduje się w Castle Rigg. Castle Rigg to kolejny neolityczny krąg kamienny, usytuowany na niewielkim wzgórzu, jeden z najstarszych tego typu obiektów na Wyspach Brytyjskich, czyli Castle Rigg, Avebury czy Stonehenge to te najsłynniejsze kamienne kręgi. Ten ostatni, czyli Stonehenge, zdecydowanie najsłynniejszy. No i oczywiście Durdle Door. Durdle Door, czyli naturalny łuk wapienny typu klifowego na wybrzeżu jurajskim w Anglii. Co ciekawe, jest własnością prywatną rodziny Weldów, natomiast jest też najczęściej fotografowanym obiektem wybrzeża jurajskiego, motywem, który często powtarza się na pocztówkach właśnie z południowej Anglii. Chiltern Hills to z kolei pasmo wzgórz w południowej Anglii. Pasmo o długości około 70 km i szerokości od 24 do 32 km. Pasmo, które charakteryzuje się tym, że jest mocno porozcinane w poprzek przez dopływy Tamizy, przepływającej oczywiście przez Londyn, to przypomnę. Natomiast najwyższym szczytem Chiltern Hills jest tak zwany Comble Hill, który macie tutaj, a więc wzgórze liczące sobie około 260 metrów wysokości, licząc od poziomu morza.
I kolejna z atrakcji to biały koń z Uffington. Biały koń, czyli figura o długości około 110 metrów, która powszechnie uznawana jest za geoglif. Geoglif, czyli sporych rozmiarów rysunek, figura lub wzór na ziemi. Biały koń z Uffington położony jest na zboczu góry White Horse Hill. Natomiast figura powstała przez usunięcie roślinności z białego wapiennego podłoża. Szacuje się, że figurę stworzyli Celtowie na przełomie epoki brązu i epoki żelaza, czyli to jest tak mniej więcej między 1400 rokiem przed naszą erą a 600 rokiem przed naszą erą. I kolejna z atrakcji turystycznych na terenie Anglii to katedra St. Albans. Katedra, która z przerwami wybudowana została w latach 1077-1893. Oczywiście katedra Kościoła Anglii, katedra anglikańska. W kościele znajduje się kaplica i grobowiec świętego Albana, męczennika, który został patronem katedry i od którego imienia pochodzi współczesna nazwa miasta. No i oczywiście słynne miasto York, miasto w północnej Anglii, znane przede wszystkim ze swojej bogatej historii, która zachowała się przede wszystkim w architekturze. Co roku do York przyjeżdżają tysiące turystów, aby zobaczyć przede wszystkim średniowieczne budowle, w których przeplatają się ślady wikingów, a także ślady panowania rzymskiego. Natomiast nad miastem dominuje katedra. Tutaj macie katedrę w Yorku. Oczywiście gotycka katedra, która jest największą średniowieczną katedrą zarówno w Anglii, jak i w całej północnej Europie. I kolejna, nazwijmy to atrakcja, to tak zwany Clifton Suspension Bridge, czyli wiszący most nad rzeką Avon w zachodniej Anglii. Jest to most, który został wybudowany na granicy dzielnicy Bristolu Clifton, stąd nazwa mostu, i hrabstwa Somerset. Generalnie składa się z takich dwóch charakterystycznych wież, a między nimi znajduje się taka wisząca, powiedzmy, konstrukcja. No oczywiście sam most jest symbolem Bristolu. Tak jak powiedziałem, jest to most wiszący nad rzeką Avon.
I Bath, chyba najsłynniejsze angielskie uzdrowisko. Jest to miasto położone w dolinie rzeki Avon, w miejscu, gdzie występowały naturalne wody geotermalne. Kolonizatorzy rzymscy wybudowali tu łaźnie i świątynie. Za czasów gregoriańskich miasto stało się popularnym ośrodkiem wypoczynkowym. Z tego okresu, czyli z czasów georgiańskich, pochodzi wiele budowli właśnie w stylu epoki, czyli w stylu epoki georgiańskiej, czyli między innymi widoczne tu na zdjęciu Bath Abbey, ewentualnie most Pulteney oraz tak zwany ogród angielski, tak zwany Prior Park Landscape Garden, zaprojektowany przez poetę Aleksandra Pope'a. Natomiast tak jak wspomniałem, na terenie Bath mamy sporo budynków przedstawiających architekturę czasów georgiańskich. Należą do nich m.in. Royal Crescent, czyli wybudowany w latach 1767-1774 okrągły ciąg budynków o długości 200 metrów, zwany czasami po prostu The Circus. Do tego typu budowli miejsc należy także Assembly Rooms. No i kolejna atrakcja, kolejne warte odwiedzenia miejsce w Anglii to oczywiście katedra w Wells. Katedra, której pełna nazwa brzmi Kościół Katedralny Świętego Andrzeja. Oczywiście katedra w stylu gotyckim, której budowę rozpoczęto od wschodniego skrzydła w 1176 roku. I Wistman's Wood, wspomnę, to grupa starych dębów położonych na dość dużych wysokościach w Dartmoor, Devon, oczywiście na terenie Anglii. No i słynna South West Coast Path, czyli jeden z najsłynniejszych szlaków turystycznych na terenie Anglii. Znajduje się w południowo-zachodniej części Anglii, w zasadzie biegnie wzdłuż Półwyspu Kornwalijskiego. Zaczyna się od miejscowości Minehead, którą macie dokładnie w tym miejscu, i biegnie wzdłuż całego Półwyspu Kornwalia, czy Półwyspu Kornwalijskiego, natomiast kończy się w miejscowości Poole.
Dokładnie mniej więcej w tym miejscu, natomiast biegnie wzdłuż wybrzeża kanału Bristolskiego, Oceanu Atlantyckiego i oczywiście kanału La Manche. I zanim, no tutaj oczywiście fragment Southwest Coast Patch. Natomiast zanim powiem Wam dwa zdania na temat samej Kornwalii, to jeszcze chciałbym wspomnieć o dwóch charakterystycznych miejscowościach. Myślę, że doskonale znanych. Pierwsza z nich to Cambridge, druga to Oxford. No i oczywiście są to miejsca siedziby dwóch najstarszych uniwersytetów w Anglii. Uniwersytet Cambridge to ten młodszy uniwersytet, który swoją działalność rozpoczął w 1209 roku, natomiast starszy i najstarszym w ogóle uniwersytetem w Anglii jest oczywiście Uniwersytet w Oksfordzie z 1167 1167 roku. No i w końcu wspomniana już Kornwalia. Kornwalia, czyli kraina geograficzno-historyczna, a zarazem najbardziej wysunięte na południowy zachód hrabstwo Anglii. Oczywiście położone w obrębie Półwyspu Kornwalijskiego. Kornwalię charakteryzują dzikie krajobrazy, wrzosowiska i długa, urozmaicona linia brzegowa oraz łagodny klimat. W 2006 roku te górnicze krajobrazy Kornwalii, bo Kornwalia to był kiedyś rejon znany głównie z górnictwa, zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, a obecnie Kornwalia to jeden z głównych regionów turystycznych Wielkiej Brytanii. Ponad 20% przychodu tego regionu stanowią przychody z turystyki. Natomiast no oczywiście poza pięknymi krajobrazami, poza wspomnianą już South West Coach Path, warto w Kornwalii czy na Półwyspie Kornwalijskim odwiedzić m.in. słynny Eden Project, czyli ogród botaniczny, który został stworzony w wyeksploatowanym wyrobisku kaolinu. Na terenie ogrodu zgromadzono 18 tysięcy gatunków roślin z kilku stref klimatycznych świata, a obiekt rocznie odwiedza ponad milion osób. Innym charakterystycznym miejscem w Kornwalii jest tak zwany Lizard Point, czyli przylądek na południowym końcu kornwalijskiego półwyspu Lizard. Jest najbardziej na południe wysuniętym punktem wyspy Wielka Brytania. Stanowi wschodnią granicę zatoki Mounts Bay.
a jednocześnie jest to miejsce niebezpieczne dla statków. W pobliżu Lizard Point doszło kilkakrotnie do ich zatonięć. I jeżeli jesteśmy w Kornwalii, to warto jeszcze wspomnieć o Tate St. Ives, czyli galerii sztuki współczesnej należącej do sieci Galerii Tate. Wspominałem już przy okazji omawiania Londynu. Mieści się w miejscowości, czy w mieście St. Ives. Galeria została otwarta w 1993 roku, a prezentuje dzieła związane przede wszystkim z Kornwalią. I ostatnia atrakcja na dziś to Royal Shakespeare Theatre, czyli teatr sceniczny z ponad 1000 siedzeń, należący do Royal Shakespeare Company. No oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, teatr poświęcony angielskiemu dramaturgowi i poecie Williamowi Shakespeare'owi. Teatr wybudowany w miejscowości Stanford upon Avon, czyli miejscu narodzin Szekspira. I jeżeli chodzi o dzisiejszą lekcję, z mojej strony byłoby to na tyle. Do usłyszenia.